Prezesi dwóch wałbrzyskich zakładów komunalnych złożyli doniesienia do prokuratury. Twierdzą, że zostali zmuszeni do wypłacania z kas swoich firm pieniędzy dla byłego prezydenta Piotra Kruczkowskiego. Pieniądze te miały też zasilić komitety wyborcze posłanki Mrzygłockiej oraz senatora Ludwiczuka. Mieszkańcy miasta Wałbrzycha, które jako żadne inne wymaga szczególnie uczciwego zarządzania, poznają kulisy nieoficjalnego finansowania polityków ze środków oficjalnie państwowych. Dlatego do czasu wyjaśnienia tej sprawy żądamy, aby posłanka Katarzyna Mrzygłocka zapowiedziała zrzeczenie się immunitetu poselskiego oraz zrezygnowała ze startu w najbliższych wyborach parlamentarnych. Nie liczymy na honorowe rozwiązanie, jakim byłoby złożenie mandatu poselskiego, ponieważ wałbrzyska Platforma jest zaślepiona żądzą władzy i totalnie skorumpowana. Jakkolwiek jeden z przedstawicieli, pan Kruczkowski, ma zaletę, którą trzeba pochwalić. Jak wiemy, troszczy się o cerę. I nie obce jest mu dbanie o to, żeby w domu nie zabrakło wacików. Skandalicznym faktem natomiast jest to, że po waciki idzie do prezesa MPK. Dlatego chcielibyśmy podarować panu Kruczkowskiemu i innym członkom Platformy te oto zestawy wacików, aby nie musieli biegać po zakładach komunalnych, aby zostawili te instytucje w spokoju i z dala od partyjniactwa. Ruch Palikota jako ruch powstały oddolnie z osób, które nie uczestniczyły w aktywnym życiu politycznym, uważa takie zachowanie za haniebne i uwłaczające mieszkańcom Wałbrzycha.